Dzień dobry. U kogoś czuję opuszczenie, zostawienie w tyle kogoś, czegoś. Teraz zobaczymy u kogo, bo tu takie doglądanie jeszcze. Słyszę słowo ostatki. BLIŹNIĘTA. BLIŹNIĘTA. Jakiś podziw? Jednocześnie podziw. Coś zostało zrobione fantastycznie, w dobry sposób, produktywnie. Admiracja bardzo, bardzo, bardzo silnie. Ktoś bliźnięta podziwia lub vice versa. BLIŹNIĘTA. Nie przestawaj się rozwijać intelektualnie. A bliźnięta są powietrzem, to znaczy no, rozwój w tej sferze jest szalenie ważny. To jest istota bliźniąt. I sposobem na odtrucie się. Niech bliźnięta dużo czytają. Jakieś swoje ulubione rzeczy, ulubioną literaturę, czy jakieś popularno-naukowe rzeczy. Nieważne co, ważne, żeby to było bliskie bliźniętom i jednocześnie to będzie sprawiać, że bliźnięta jakoś tak odżyją, bo potrzebują stymulacji intelektualnej. Bardzo. Jest taki niedostatek tutaj. Zostawione, to co było zostawione. Czyli no właśnie gdzieś w którymś momencie bliźnięta musiały się zacząć zajmować czymś innym i gdzieś nie było czasu, gdzieś pozostawiono nauka w tyle. No i jakoś tak bliźnięta W pewnym momencie, ponieważ trwało to zbyt długo, to bliźnięta poczuły się mniej bystre. I jakoś tak to zauważyły i to jest takie otrzeźwienie. Zaraz, zaraz, ja to muszę wrócić, no bo moment, bo ja czuję, że bez wiedzy więdnę. Nie mogę już tak dłużej, muszę coś czytać, muszę się stymulować, ja potrzebuję słowa, potrzebuję elokwencji. To jest to. Potrzebuję edukacji i doglądanie. Czym jest to doglądanie tutaj? No właśnie, jak teraz wygląda mój stan intelektualny w ogóle? No proszę bardzo, pokazuje się energia intelektu, która nie domaga, która pozostawiona w tyle, która gdzieś okazała się mniej ważna w którymś momencie, a dla bliźniąt to jest samobójstwo. Wiesz, żeby nie było rozwoju intelektualnego u bliźniąt, to są naprawdę wyjątkowe bliźnięta. Tu naprawdę się musiało coś zdarzyć takiego, żeby bliźnięta nie były w tej stymulacji, w tym, co jest im tak bliskie. Ja czytający mam takie wrażenie, że bliźnięta musiały się bronić. Nie mogły sobie pozwolić na czytanie ukochanych rzeczy, ponieważ gdzieś były, słyszę, na jakimś polu walki, takim w swoim życiu. Musiały się bronić, musiały dbać o inne rzeczy, musiały doprowadzić inne rzeczy do porządku, pokończyć to, co zbędne. I teraz jakoś przychodzi taki spokojniejszy czas, że bliźnięta mogą nadrobić swoje ubytki intelektualne. Teraz jakby nic nie miało... Nic innego nie ma znaczenia teraz. To jest ta najważniejsza rzecz. To bardzo do siebie nie pasuje, te dwie energie. Bardzo. To jest... Brzydko to wygląda.
Aha, była to taka faza. Od fazy do fazy. Uprzednią fazą coś, co trzeba było bronić. Co trzeba było bronić... No dobra, robi się ciężej trochę. Trzeba było bronić, czy w ogóle sobie ustrukturyzować jakoś, rozpoznać, na czym ja stoję, jeżeli chodzi o miłość. Trzeba było doprowadzić do porządku tutaj sprawy emocjonalne, dość trudne, ale to nie szkodzi teraz, ponieważ po pierwsze jest intelektualna energia, która dominuje. Ona jest tutaj najsilniejsza. Poza tym teraz bez wątpienia ukazuje się energia, że bliźnięta mają na to czas, mają przestrzeń i możliwości. Tutaj no też taką dziedziną, która się pokazała intelektualną, jest psychologia zachowań ludzkich. Jakie są te generatory, które prowadzą do tego, że ludzie zachowują się, jak się zachowują. Zwłaszcza tutaj w tych tematach miłosnych, okołomiłosnych, o przyjaźniach. Jak to teraz wygląda. Takie socjologiczne też tematy. No, jakakolwiek dziedzina, to ma być bliskie bliźniętom, to ma je interesować i nic innego się nie liczy. Tutaj chodzi o nadrabianie tej wiedzy, bo to jest głód, który się odezwał. I to zdecydowanie Państwa uleczy. Czyli lektura, czytanie. No mówi się, że wiedza to władza. Wiedza ma moc, wiedza ma siłę. Człowiek, który wie, jest potężny. Czas wrócić do poprzednich nawyków. Nadrobić je. Życzę powodzenia. Dziękuję.